Masz dość tego, że bateria rozładowuje się właśnie wtedy, gdy najbardziej jej potrzebujesz? W tym filmie pokażemy Ci najlepsze przenośne ładowarki zewnętrzne. Mocne, kompaktowe modele z ultrafast ładowaniem, które mogą uratować Cię w każdej chwili. Jeśli myślisz o zakupie jednej z nich, wstrzymaj się na moment, bo nie wszystkie są warte uwagi, a niektóre mogą nawet uszkodzić Twoje urządzenie. Zostań z nami do końca, aby dowiedzieć się, który model najlepiej pasuje do Twojego stylu życia i pamiętaj, że wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer 1. VEEKTOM. Ten powerbank marki VEEKTOM to jedno z tych narzędzi, które stają się niezbędne na co dzień, szczególnie jeśli często korzystasz z telefonu, tabletu lub innego urządzenia elektronicznego. Najbardziej wyróżnia się to, że ten model ma już wbudowane różne kable, więc nie musisz zabierać dodatkowych, ani martwić się, że o którymś zapomniałeś. Ma przewody kompatybilne z niemal wszystkimi nowoczesnymi urządzeniami, co oznacza, że możesz go używać zarówno z telefonami różnych marek, jak i z tabletami, słuchawkami, czytnikami e-booków, aparatami, kontrolerami i innymi. Jedną z największych zalet tego powerbanka jest to, że pozwala ładować kilka urządzeń jednocześnie. Niezależnie od tego, czy jesteś w pracy, w domu, w podróży, czy na spotkaniu z przyjaciółmi, możesz podłączyć kilka sprzętów bez czekania, aż jedno się naładuje. To sprawia, że jest bardzo praktyczny, zwłaszcza jeśli dzielisz się baterią z kimś lub masz przy sobie więcej niż jedno urządzenie. Kolejną bardzo przydatną cechą jest inteligentny ekran cyfrowy. Zamiast zgadywać, ile energii pozostało, ekran pokazuje to w sposób przejrzysty, dzięki czemu zawsze wiesz, kiedy warto go naładować. Funkcja ta jest szczególnie przydatna, jeśli planujesz być poza domem przez kilka godzin i chcesz mieć pewność, że wystarczy Ci energii na cały dzień. Jeśli chodzi o design, VEEKTOM postawił na wygodę. Powerbank jest cienki, lekki i ma kompaktowe rozmiary, co czyni go idealnym do noszenia w kieszeni, plecaku lub małej torebce. Do tego ma zintegrowany sznurek, dzięki któremu łatwo go zawiesić. Możesz go nosić przypiętego do plecaka, paska albo nadgarstka, zawsze pod ręką, nie zajmując przy tym dużo miejsca. Ale nie tylko jest praktyczny i wygodny, jest też bezpieczny. Powerbank ten ma wbudowany system ochrony, który dba o Twoje urządzenia podczas ładowania. Chroni je przed przegrzaniem, przeładowaniem i innymi problemami, które mogłyby uszkodzić baterię Twojego telefonu lub tabletu. Innymi słowy, to nie tylko bateria zewnętrzna, ale także akcesorium, które myśli o bezpieczeństwie Twoich urządzeń. Numer 2. PAIDASU. Ten powerbank marki PAIDASU to doskonała opcja, jeśli szukasz mocnej, szybkiej i gotowej na wszystko przenośnej ładowarki. Został zaprojektowany dla osób, które intensywnie korzystają ze swoich urządzeń w ciągu dnia, czy to do pracy, w podróży, w czasie wolnym, czy po prostu po to, by nigdy nie zostać bez baterii wtedy, gdy najbardziej jej potrzebują. Jedną z jego największych zalet jest prędkość. Dzięki technologii szybkiego ładowania ten powerbank może błyskawicznie dostarczyć Twojemu telefonowi sporo energii. To idealne rozwiązanie dla tych, którzy nie mają cierpliwości ani czasu na czekanie. Jeśli się spieszysz lub musisz dalej korzystać z urządzenia, ten model rozwiąże problem w kilka minut. Co najlepsze, nie tylko szybko ładuje, ale sam też szybko się ładuje, więc nie musisz zostawiać go podłączonego na wiele godzin. Ma bardzo dużą pojemność, co oznacza, że możesz naładować swoje urządzenia kilka razy bez szukania gniazdka. Świetnie sprawdzi się podczas długich podróży, wycieczek, dni pracy poza domem czy każdej sytuacji, w której potrzebujesz dodatkowej energii. Dodatkowo jest wyposażony w port wejściowy i wyjściowy USB typu C, co czyni go kompatybilnym z najnowocześniejszymi urządzeniami, gwarantując stabilne, wydajne i szybkie połączenie. Design również zasługuje na uwagę. Ten model od PAIDASU ma bardzo przejrzysty i nowoczesny ekran LCD, który dokładnie pokazuje, ile energii zostało. Nie musisz zgadywać ani czekać, aż nagle się rozładuje. Możesz w każdej chwili sprawdzić poziom naładowania i lepiej się zorganizować, zwłaszcza gdy jesteś wiele godzin poza domem. Na koniec dostajesz wszystko, czego potrzebujesz. Kabel, woreczek ochronny i mały podręcznik, by móc od razu zacząć korzystać. Dodatkowo urządzenie objęte jest gwarancją, co zawsze daje spokój. Numer 3. INIU. Ten powerbank od INIU to świetny wybór, jeśli szukasz czegoś praktycznego, cienkiego i bardzo łatwego do zabrania w dowolne miejsce. Jego ultracienka konstrukcja sprawia, że jest jednym z najbardziej kompaktowych modeli na rynku w swojej kategorii, co oznacza, że zmieści się idealnie w kieszeni, małym plecaku lub nawet torebce, nie zajmując prawie wcale miejsca. Pomimo małych rozmiarów ma wystarczająco dużo mocy, by zapewnić energię Twoim urządzeniom przez cały dzień, a nawet przez cały weekend. Jedną z jego głównych zalet jest szybkość ładowania. Dzięki inteligentnej technologii powerbank dopasowuje moc do podłączonego urządzenia, oferując szybkie i efektywne ładowanie w krótszym czasie. To idealne rozwiązanie dla tych, którzy potrzebują energii natychmiast i nie chcą długo czekać, by ponownie użyć telefonu, tabletu czy słuchawek. Kolejną bardzo istotną cechą jest obecność portu USB typu C, zarówno do ładowania samego powerbanka, jak i innych urządzeń. Nie wszystkie modele to oferują, a to bardzo przydatne, bo pozwala używać tego samego kabla do wszystkiego, co oszczędza miejsce i upraszcza sprawy, zwłaszcza w podróży lub poza domem. Ponadto ma zaawansowany system ochrony, który zapobiega przegrzaniu, zwarciom i przeładowaniom. Oznacza to, że możesz korzystać z niego bez obaw, mając pewność, że Twoje urządzenia są chronione przez cały czas ładowania. Zgodność również jest doskonała. Ten model od INIU działa nie tylko z telefonami i tabletami.
ale też z mniejszymi sprzętami jak smartwatche, słuchawki bezprzewodowe, opaski sportowe czy inne urządzenia potrzebujące trochę dodatkowej energii. Dodatkowo wyposażony jest w wbudowaną latarkę, która może być bardzo pomocna w nagłych sytuacjach lub w miejscach o słabym oświetleniu. W zestawie znajduje się również kabel, mały woreczek transportowy oraz wsparcie techniczne. To kompletna i przemyślana opcja dla każdego użytkownika. Numer 4. UGREEN. Ten powerbank od UGREEN został zaprojektowany dla tych, którzy potrzebują mocnego, bezpiecznego i nowoczesnego rozwiązania, by naładować wszystkie swoje urządzenia w dowolnym miejscu. Jego pojemność jest idealna dla osób korzystających z laptopów, telefonów i tabletów przez cały dzień, ponieważ pozwala wielokrotnie ładować sprzęty bez konieczności szukania gniazdka. Jedną z największych jego zalet jest moc. Powerbank ten jest w stanie zapewnić energię nawet dla laptopów takich jak MacBook, co czyni go doskonałym wyborem zarówno do użytku osobistego, jak i profesjonalnego. Jeśli pracujesz w różnych miejscach lub często podróżujesz, posiadanie tak mocnego źródła zasilania daje ogromny komfort. Ma trzy porty, dwa USB-C i jeden typu A, co oznacza, że możesz ładować kilka urządzeń jednocześnie, niezależnie czy to telefon, tablet, słuchawki czy laptop. Ten powerbank dopasowuje się łatwo i inteligentnie. Najlepsze jest to, że energia rozkładana jest wydajnie, dzięki czemu wszystkie urządzenia ładują się z dobrą prędkością, bez pogorszenia wydajności. Na uwagę zasługuje również inteligentny ekran. W przeciwieństwie do prostych wyświetlaczy, ten ma kolorowy ekran TFT, który pokazuje wszystkie informacje w sposób czytelny i przejrzysty. Możesz zobaczyć, ile baterii zostało, ile energii wchodzi i wychodzi, szacowany czas ładowania, napięcie i inne przydatne dane. Wszystko na bieżąco, w nowoczesnej i łatwej do zrozumienia formie. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo i trwałość, ten model od UGREEN wyposażono w specjalny system chroniący Twoje urządzenia przed przegrzaniem, przeładowaniem i innymi zagrożeniami. Automatycznie zarządza też energią, by wydłużyć żywotność zarówno powerbanka, jak i ładowanych sprzętów.